Pokój i dobro. Kochani, ostatnia niedziela grudnia. Jesteśmy już po Bożym Narodzeniu. Przeżywamy Niedzielę Świętej Rodziny. A ja chętnie nazwałbym tę niedzielę i robię to z pełną świadomością jako niedzielę wspólnoty i współpracy. Dwa razy na W. Dlaczego wspólnoty? Dlatego, że Józef tworzy wspólnotę już ze swoją rodziną, czyli z żoną Maryją i z Jezusem, którego przyjął jako swojego syna. I to jest pierwsza rzecz. I wszystko, co czyni, czyni dla tej wspólnoty i z tą wspólnotą. Najpierw udają się do Egiptu, bo czyhają na, na, na życie Jezusa źli ludzie, między innymi Herod. A następnie wraca z Egiptu do Nazaretu, do Izraela, ale nie osiedla się w Judei, tylko idzie do Nazaretu. Też między innymi dlatego, że chce, żeby wspólnota czuła się bezpiecznie i czuła się dobrze. I teraz to jest pierwsza rzecz, dlaczego niedziela wspólnoty? Bo Maryja słucha Józefa, współpracuje z nim i podejmuje ten trud i wędrówki, i wspomagania sobie nawzajem w trudnościach drogi do Egiptu, z Egiptu później, później do Nazaretu, a też wspólnego życia, czy w Egipcie, czy w Nazarecie. I druga rzecz, na którą wspomniałem, to jest współpracy. Współpracy właśnie ze Słowem Bożym, współpracy z tym, co mówi Bóg, z posłaniem Boga, ale też współpracy pomiędzy sobą. I dlatego myślę, że dzisiaj w kontekście tej niedzieli, tej Ewangelii, warto spojrzeć na moją wspólnotę, jaką tworzymy. Nie tylko na wspólnotę tutaj, jak ja mówię, o moim, w moim przypadku zakonną, ale wspólnoty mojej rodziny. I warto się zastanowić, jak wygląda współpraca pomiędzy członkami tej rodziny. I czy nam towarzyszy wszystkim jeden wspólny cel. Bo celem Świętej Rodziny była troska o Jezusa, ale też dobro jej jako rodziny i ten nadrzędny cel, jakim było życie wieczne, bo to wszystko czynili po to, aby trafić kiedyś do Boga, do Królestwa Niebieskiego. I dlatego warto dzisiaj się zastanowić, jaka jest moja wspólnota, tą, którą tworzę w rodzinie, którą posiadam, czy tej biologicznej, czy tej małżeńskiej, czy tej wiary, tak jak my w przypadku zakon, zakonu, i jak wygląda współpraca w tej rodzinie, w tej wspólnocie.